Dzień dobry, Adam Pachura, witam Państwa w programie Rozmowy na temat. Dziś Państwa i moim gościem w studio jest starosta powiatu dzierżoniowskiego Grzegorz Kosowski. Dzień dobry, witam Pana.
Dzień dobry Panu, dzień dobry Państwu.
Panie starosto, czas na podsumowanie minionego roku. Ciężki rok, pandemia koronawirusa. Jak udało się zrealizować budżet?
Budżet udało się zrealizować zupełnie nieźle. Rok 2021 zamknęliśmy nadwyżką budżetową, czyli w tak trudnym roku jest to niewątpliwie sukces i to kwotą niemałą, bo ponad 8 milionów złotych. Należy tutaj zaznaczyć, że w roku 2021 nie pomagaliśmy sobie kredytem. Mało tego, spłacaliśmy kredyt, także finanse, patrząc z tej strony powiatu, mają się zupełnie nieźle. Oczywiście te środki, które zostały zaoszczędzone w roku ubiegłym, one już zostały zagospodarowane w budżecie na rok 2022, ale to chyba o to chodzi, żeby oszczędzać i wykorzystywać te środki, które są, niż żeby zasilać budżet kredytami, które no niestety praktycznie dzisiaj z miesiąca na miesiąc, a może nawet z tygodnia na tydzień są droższe.
Najważniejsze inwestycje?
Inwestycji było dość sporo. Na inwestycje przeznaczyliśmy ponad 4 miliony złotych. Może nie było takich wielkich, spektakularnych inwestycji, ale było bardzo dużo drobnych inwestycji, zwłaszcza drogowych, takich, które uzupełniały to, co zrobiono do tej pory. To były odcinki chodników, drogi, przejścia dla pieszych, rzeczy, które znacznie poprawiają bezpieczeństwo w ruchu drogowym, bezpieczeństwo pieszych, rzeczy bardzo oczekiwanych, może nie tak drogich, ale naprawdę bardzo potrzebnych. Te większe inwestycje planujemy na rok 2022 i tutaj będą naprawdę wielomilionowe inwestycje, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową.
A udało się pozyskać środki zewnętrzne?
Oczywiście. Część z tych inwestycji, o których mówiłem, były jednak finansowane tylko z budżetu powiatu, ale mówię, to były drobne, ale bardzo potrzebne. Natomiast pozyskiwaliśmy środki zarówno z Funduszu Dróg Samorządowych, z Funduszu Rozbudowy Dróg, z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Także różnorodność tych środków, pochodzenia tych środków było bardzo duże.
2021 rok minął pod znakiem COVID-u. Wszystkie instytucje, organizacje, które podlegają pod starostwo, działały sprawnie, radziły sobie. Chyba największe obciążenie ciążyło właśnie na szpitalu powiatowym.
Tak, jak Państwo wiecie, szpital powiatowy był w zasadzie szpitalem covidowym.
Oddział internistyczny nie funkcjonował, był to oddział covidowy. Czasami w razie potrzeby również były zagospodarowane inne oddziały, oczywiście w części w takiej, jakiej to było potrzebne, ale bywało tak, że ponad 60 łóżek to były łóżka covidowe. Myślę, że szpital tutaj bardzo dobrze wywiązał się z tych obowiązków. Daliśmy radę. Po to też zostały poczynione pewne inwestycje, jak chociażby nowa instalacja tlenowa, niezbędna do leczenia COVID-u i tak praktycznie od roku 2020 ten szpital funkcjonował w warunkach pandemicznych.
A jak poradziła sobie oświata w tym okresie?
Okres był bardzo trudny dla oświaty. Jak Państwo też wiecie, pracowaliśmy w różnych formach, w formach uczenia zdalnego, hybrydowego, stacjonarnego. Oczywiście tym najbardziej pożądanym, oczekiwanym było to nauczanie stacjonarne. W miarę możliwości tak było, ale na pewnych odcinkach czasu po prostu nie dało się tego zrealizować. W związku z tym były to nauczania zdalne lub hybrydowe. Myślę, że tutaj zarówno szkoły, grono pedagogiczne, jak i uczniowie też zdali egzamin. No, sytuacja nowa, nietypowa, zupełnie nowa, niespotykana tak naprawdę w historii naszej. Ale nauczanie się odbyło, uczniowie zdobyli promocję do następnych klas, zdali maturę, także myślę, że tutaj też poradziliśmy sobie. Oczywiście nie było łatwo, było wiele problemów, wiele zawirowań, ale tutaj też dobra komunikacja, zrozumienie ze strony zarówno nauczycieli, uczniów, rodziców, jak i władz powiatu doprowadziło do tego, że nie było większych problemów.
To jak radzimy sobie w sytuacji wojny na Ukrainie i w oświacie zostały przyjęte dzieci z Ukrainy?
Tak, to też nowe wyzwanie i tak naprawdę od 3 lat samorządy stają codziennie przed nowymi wyzwaniami, nowymi problemami, ale samorządy sobie z tym radzą w sposób bardzo racjonalny. Jeśli chodzi o uczniów szkół ponadpodstawowych, bo takimi zajmuje się powiat, tej młodzieży właściwie jest mniej, zdecydowanie mniej niż dzieci w wieku nauczania podstawowego, ale są.
Zauważyliśmy tą potrzebę i rozpoczęliśmy pracę na razie jednego oddziału w pierwszym liceum ogólnokształcącym. Jest to oddział, który liczy 25 osób. Oddziału wyrównawczego, takiego przygotowującego do nauki w naszych szkołach ponadpodstawowych. W tym tygodniu zarząd powiatu podjął decyzję o utworzeniu następnego oddziału w Bielawie. Nie ma jeszcze 25 osób, ale myślę, że jeżeli ta wieść się rozejdzie, to bardzo szybko ten oddział będzie skompletowany. Jeżeli będą dalej zgłaszane potrzeby i chętni do tego, aby w takiej formie kształcenia wziąć udział, na pewno będziemy organizowali nowe oddziały. Trzeba tym ludziom, tym młodym ludziom umożliwić normalne, w miarę normalne funkcjonowanie. Trzeba umożliwić to, aby mogli się kształcić, bo te lata się po prostu nie wrócą, a oni potrzebują normalności.
Starostwo powiatowe otworzyło się na mieszkańców całego powiatu dzierżoniowskiego, a jeszcze bardziej otworzyło się na osoby z niepełnosprawnością. Na czym to polega?
Tak, uważamy, że osoby niepełnosprawne nie mogą się czuć gorzej w urzędach niż osoby pełnosprawne. W związku z tym poczyniliśmy wiele działań, aby takie odczucie było. Są to między innymi tak zwane pętle indukcyjne, lokalizatory, które pomagają znaleźć się w środowisku urzędu, czy chociażby krzesełka, które pomagają pokonać schody. Oczywiście tam w tych obiektach, gdzie nie ma windy. Tam, gdzie tych wind jeszcze nie ma, oczywiście trwają prace projektowe, staramy się pozyskać środki, jednak to są inwestycje dość duże i bez wsparcia z zewnątrz nie jesteśmy w stanie z tego zrobić, ale mając dobrą dokumentację, będziemy się starali, aby też te windy się pojawiły tam, gdzie ich do tej pory nie ma.
Chciałbym porozmawiać jeszcze na temat inwestycji tegorocznych. W tym tygodniu została podpisana ważna umowa na realizację drogi pomiędzy Bielawą a Kietlicami. Chyba największa tego typu inwestycja i co ważne, wykonawca podkreślił, że chce zakończyć tą inwestycję do końca roku, a nie do końca kwietnia. Jak to może zrobić?
Tak, inwestycja bardzo duża, jedna z większych w ostatnich latach, innowacyjna z różnych względów, między innymi z tego powodu, że finansowanie będzie w ramach Polskiego Ładu. Jest to nowum zarówno dla nas, jak i dla firmy, która będzie realizowała tę inwestycję. Inwestycja opiewa na kwotę niecałych 6 milionów złotych, także bardzo duża, dofinansowanie na poziomie 95%.
Mam nadzieję, że uda się dokonać tego w tym terminie, na który jest planowana. Co prawda wykonawca twierdzi, że jest to w stanie zrobić nawet przed terminem. Zobaczymy, ale na pewno nie uda się tego zrobić w ciągu tego roku i zamknąć, dlatego planujemy, że zakończenie nastąpi w miesiącu kwietniu. Druga inwestycja, duża, ma być realizowana w ramach innego planu. Jest to rządowy program rozbudowy dróg. Tutaj dofinansowanie jest nieco mniejsze, 60%, ale też inwestycja bardzo duża, 5-milionowa. Jest to ulica Piastowska w Uciechowie. Też inwestycja oczekiwana bardzo długo. Ta droga jest w bardzo złym stanie technicznym w tej chwili. Mam nadzieję, że dojdzie do podpisania umowy w przyszłym tygodniu i że ta droga będzie realizowana. Tutaj czas realizacji jest przewidziany do końca miesiąca października, czyli jeszcze szybciej. Mam nadzieję też, że nie będzie problemów, choć tak jak widzimy teraz wiele komplikują zaskakujące zmiany cen. Bardzo się tego wykonawcy obawiają. Myślę, że też to jest przyczyną tego, że chcą te inwestycje zamykać szybko, żeby potanić troszkę, bo wiadomo, inwestycja, która trwa dłużej, kosztuje więcej, tak.
Więcej kosztuje.
Dlatego mam nadzieję, że te wszystkie okoliczności będą na tyle sprzyjające, że uda się to zrealizować w tych terminach, o których mówiliśmy.
Panie starosto, na koniec pytam się o temat, o którym się mówi coraz więcej i będzie się mówiło nie tylko w powiecie dzierżoniowskim, ale również w całej Polsce, choćby ze względu na to, że paliwa kopalne drożeją z dnia na dzień. Mowa tutaj o zakładzie termicznej obróbki odpadów, mówiąc kolokwialnie o spalarni śmieci. Co pan sądzi na ten temat? Czy powiat dzierżoniowski powinien mieć tego typu spalarnię?
No, temat jest bardzo delikatny. Wszystko się wokół zmienia. Myślę, że okoliczności, które tworzą się teraz, niesamowita zwyżka cen paliw kopalnych, gazu, węgla, problemy transportowe będą powodowały, że ceny energii elektrycznej, ceny ciepła będą rosły.
To jest jakaś alternatywa?
Moim zdaniem jest to alternatywa, trzeba się temu bardzo mocno przyjrzeć, bo wydaje mi się, że jest to jakaś forma rozwiązania tego trudnego problemu. Oczywiście to wszystko musi być zgodnie z ekologią, zgodnie z przepisami, bez uszczerbku dla zdrowia i życia naszych mieszkańców, bo to są bardzo ważne elementy. Mamy przykłady takich instalacji, które funkcjonują i w Polsce, i za granicą. Technologie się zmieniają, technologie są coraz bardziej doskonałe. Wiemy też o dużych próbach budowy tego rodzaju instalacji, chociażby na Śląsku.
Myślę, że to są przykłady, którym trzeba się przyjrzeć i wykorzystać te najlepsze, żeby tutaj na naszym terenie można było je wykorzystać w taki sposób, aby z jednej strony potanić odbiór śmieci, zmniejszyć ceny za energię i elektryczną, i cieplną, a z drugiej strony nie powodować utrudnień dla życia mieszkańców, dla ich zdrowia i życia.
No właśnie, ale pańskim zdaniem beneficjentem budowy tego typu przedsięwzięcia kto powinien być? Osoba prywatna, czy powiedzmy Związek Gmin Powiatu Dzierżoniowskiego, a może montaż prywatno-publiczny?
Myślę, że tutaj taki montaż byłby bezpiecznym rozwiązaniem, nie powodowałby tyle kontrowersji, powodowałby, że w rękach samorządu byłyby pewne mechanizmy kontrolne, a wydaje mi się, że dla bezpieczeństwa i finansowego, i ekologicznego tego przedsięwzięcia to są bardzo ważne elementy. Wydaje mi się, że taki rodzaj funkcjonowania takiego przedsiębiorstwa jest warty co najmniej temu, żeby się przyjrzeć. Myślę, że samorządy powinny być zainteresowane takim rozwiązaniem. Mamy Związek Gmin Powiatu Dzierżoniowskiego, który zajmuje się ogólnie sferą śmieciową, czyli jak najbardziej zbliżoną do tego, co ma być robione w tej instalacji. Myślę, że tutaj ten związek powinien się bardzo zainteresować tym tematem i próbować włączyć się do realizacji tego, ale na zasadzie współudziału i współodpowiedzialności.
Uważa pan, że powinna być debata publiczna w tym temacie?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, że tutaj rozmowa na ten temat jest bardzo potrzebna i takich rozmów nigdy za dużo, chociażby po to, żeby mieszkańcy mieli większą wiedzę, większą świadomość i mogli podejmować decyzje rozsądne, bo to wcale nie jest takie proste i oczywiste.
Dziękuję panu dzisiaj za spotkanie w studio, a państwu przypomnę, że państwa i moim gościem był starosta powiatu dzierżoniowskiego Grzegorz Kosowski.
Do widzenia Państwu.